Któż jak Bóg? Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o wątku, który uważam za najważniejszy w Hobbicie. Jest to wątek smoczej choroby, a właściwie jest to wątek chciwości. Tolkien bardzo podkreślał ten motyw i wydaje się, że wokół niego skupione są zarówno relacje ludzi, jak i morał całej książki. Smocza choroba, tak ją nazwano. Smok, który jest symbolem zła w powieści, zanurzony jest w złocie, strzeże skarbu, który jest wielkim pragnieniem krasnoludów, ludzi, elfów, a nawet małego hobbita. Smocza choroba dotyka wszystkich, bo wierzą, że bogactwo może zmienić ten świat. Nawet patrząc historycznie, przodkowie Thorina Dębowej Tarczy zakochani byli w złocie. Wszystko kręciło się wokół niego. Ostatecznie to złoto przyciągnęło zło. Balin, który jest jednym z krasnoludów i głosem rozsądku w całej książce, mówi, że rozkwit choroby jest znakiem nadejścia zła. I to zło rzeczywiście przychodzi. To zło także pragnie skarbu. Przychodzi z północy w postaci smoka, który zakochany jest w pieniądzach, w złocie, w klejnotach. W skarbcu jest jeden przedmiot, w którym upodobali sobie wszyscy. To arcyklejnot, symbol władzy, bogactwa i tego, co najlepsze w królestwie. To Thorin Dębowa Tarcza pragnie posiąść arcyklejnot, spuściznę po swoich przodkach. Pouczenie książki na temat smoczej choroby jest proste. Chciwiec zawsze znajdzie większego chciwca. I tak jak krasnoludy, które były zakochane w złocie, nagle stanęły w obliczu smoka, który swoją chciwością niszczy ich królestwo i na wiele lat zakopuje się w skarbcu. Balin, którego już wcześniej wspomniałem, mówi o skarbcu, że jest on źródłem choroby. To tam wybija zło ze smoka, z jego serca, serca chciwego i obłudnego.
Ludzie dają się zwieść, zapadają na smoczą chorobę. Wydaje się, że nawiązanie do wątku chciwości ma także miejsce w Ewangelii. Pan Jezus wielokrotnie mówi o ubogich i bogaczach. Co więcej, mówi bardzo mocne słowa, że trudno jest wejść bogatemu do Królestwa Bożego. Wątek chciwości w kontekście Ewangelii ma nawiązanie do zbawienia. Tylko ubodzy są blisko Boga. Ubodzy, czyli ludzie wolni. Skarb zniewala, pieniądze zniewalają, mogą stać się powodem zguby człowieka. Pieniądz ma też niezwykłą moc oddziaływania. W jednej ze scen filmu widzimy scenę, kiedy smok poleciał zniszczyć całe miasto ludzi. Krasnoludy patrzą na scenę z wysoka, przejęci są śmiercią i cierpieniem ludzi. Ale ich przywódca, Thorin, ma odwróconą twarz. Patrzy w kierunku góry i skarbca, który się w niej znajduje. Dla niego skarb stał się najważniejszy. Nie obchodzi go już los człowieka, nie obchodzą go nawet jego towarzysze. On żyje dla skarbu. Skarbu, który czeka, kiedy smok poległ w walce. U Thorina choroba rozwija się z czasem. Słyszymy nawet słowa, że złoto, złoto ponad miarę, ponad smutek i cierpienie. Te demoniczne słowa wydają się nawiązaniem do sytuacji lat trzydziestych, kiedy szalał nazizm w Niemczech. To wtedy podniesiono do godności i ponad ludzkie cierpienie i smutek czyjeś prywatne ambicje, jakąś wizję świata. Wydaje się, że aluzja, chociaż może niezamierzona przez autora, jest tutaj dosyć wyraźna. W powieści rzeczywiście dla Thorina skarb stanął ponad wszystko, ponad miłość, ponad odzyskanie własnej ojczyzny. Skarb jest przeklęty, arcyklejnot jest przeklęty. Dlatego Balin mówi, lepiej jeśli arcyklejnot się nie znajdzie. Sam smok mówi o Thorinie, że nawet jeżeli nie zabije go osobiście, to zrobi to chciwość. To ona przyniesie zgubę na Thorina. Po śmierci smoka wszyscy uważnie obserwują zachowanie Thorina Dębowej Tarczy. Nagle okazuje się, że człowiek, którego dobrze znali, zaczyna przemawiać językiem smoka. On zaczyna przypominać smoka w swojej chciwości.
Mówi jak demon, jak szatan. W Ewangelii też znajdziemy taki motyw, kiedy po wyznaniu świętego Piotra pod Cezareą Filipową Jezus mówi o cierpieniu, o śmierci, które na niego przyjdą. Piotr staje mu na drodze, a wtedy Pan Jezus wypowiada bardzo mocne słowa: zejdź mi z oczu, szatanie. Myślisz i mówisz tak jak szatan, myślisz i mówisz tak jak smok. Jesteś zainfekowany chorobą, chorobą, która toczy twoje serce, twoje myśli, twoje uczucia. Chciwość prowadzi do upadku moralnego. Thorin mówi, że skarb jest najważniejszy. Jest nawet więcej warty niż życie. Warto tutaj przypomnieć pewną przypowieść, którą znajdziemy w Ewangelii. Jest to przypowieść o bogaczu. Bogacz poprzez, wydaje się, zbieg okoliczności posiadł wielki majątek. Nie wiedział, co z nim zrobić, więc pobudował większe spichlerze, żeby pomnożyć go, żeby spodziewać się jeszcze większego zysku. Morał z przypowieści mówi jednak o tym, że Bóg upomniał się o bogacza, nazywa go głupcem. Bóg mówi do bogacza, że niebawem zejdzie z tego świata, a skarb, którego tak pilnie strzegł, zostanie przekazany innym. Nic z tego, co wydawało się tak ważne, nie zostanie wzięte razem z nim. Rozwój smoczej choroby w powieści kończy się tragicznie. Na szczęście na Thorina przyjdzie opamiętanie. Widmo śmierci nawróci go, uleczy ze smoczej choroby. To właśnie w momencie śmierci Thorin wypowie według mnie najważniejsze zdanie w całej książce. Zdanie, które można właściwie wziąć sobie na medytację, a brzmi ono następująco. Gdyby więcej ludzi ceniło dom niż złoto, ten świat byłby lepszy. Pomyślmy o tym, zastanówmy się, jak uczynić ten świat lepszym, bo może okazuje się, że złoto jest ważniejsze niż nasz rodzinny dom.